Jest wiele sposobów na to, by prowadzić fajne życie. Ja znalazłem, kurwa, ten najlepszy dla siebie sposób. I powoli będę coraz więcej ujawniał. Myślę, że już trochę wam pokazuję, jak żyję i jak funkcjonuję. Plaża, <laughs> promienie słońca, widzicie o dowolnej porze. Robię co chcę, wychodzę jak chcę i będę wam pokazywał, co robię, że tak mogę robić. Że nie muszę, kurwa, chodzić i odbijać karty w zakładzie pracy. I jak szybko się podnoszę. Pomimo, że prokuratura mi wszystko, kurwa, zabezpieczyła. A ja znów wchodzę na falę. Bardzo szybko. Więc śledźcie te kanały, oglądajcie, kurwa. Do tego, jeżeli chcecie wyglądać dobrze, zdrowo wyglądać. Myślę, że jestem najlepszym dowodem. W wieku 45 lat, no myślę, że wyglądam lepiej niż przeciętny 45-latek. Mówię tutaj o kondycji fizycznej, psychicznej i zdrowotnej, pomimo wielu przejść, to tym bardziej, kurwa, obserwujcie i oglądajcie ten kanał. I się nie ma co naśmiewać, tylko trzeba robić, bo jedno jest pewne, będziecie musieli ciężko zapierdalać, kurwa. Darmowego sera nie ma i nie ma na to żadnego lekarstwa. Ciężka praca, determinacja, kurwa, i konsekwencja. I będziecie, kurwa, siedzieć na plaży tak samo, korzystać ze słońca i żyć, a nie tylko zadupcać, kurwa. Powodzenia.